Hej, w kolejnym odcinku z Geometry Dash. Dziś przejdę no, no Face. No Face, nie wiem, jak to się mówi po angielsku. Udało mi się przejść w końcu Future Funk. A i właśnie, przyszedłem No Face y, na mobile, ale już to chyba sobie mówiłem, albo zapomniałem powiedzieć, bo to już trochę dawno. Ale jak przejdę tego No Face, to będę zaliczał, że tylko dwa przeszłem hardemony, bo nie chce mi się zaliczyć na mobile. Ostatnio próbowałem przejść i nic się nie udało. Ale byliśmy blisko, bardzo. Tym razem nagrywam, tylko nie skończę tego levela. Zobacz, nagrywa się ta. Nawet jakbym miał tutaj, jakbym miał tutaj siedzieć pięć godzin, to i tak bym to zrobił. Czemu Geometry Dash nie chce mi się włączyć, lagi mam. O. Tam zginąłem dużo razy na ostatnim samolocie i się wkurzyłem. Już to próbowałem ten... Mm, ostatnio gdy nagrywałem, co nie? To to jeszcze próbowałem po nagrywaniu i ganicie, nie wyszło mi. Zginąłem chyba dwa razy na ostatnim samolocie. I, i dziś właśnie próbowałem, bo przyszedłem Future Funk i, i byłem blisko z tamtego samolotu ostatniego, no to postanowiłem nakręcić odcinek. Może mi się uda. I bym wolał nakręcić, jak coś mi się udaje. Bo był proof. Kurde! Głupi jestem, za szybko to zrobiłem. osiemdziesiąt sześć, jeszcze bliżej jestem tego ostatniego samolotu. A tak głupio zginąć w taki głupi sposób. Po prostu już... W ogóle muszę to powiedzieć. Kiedy przychodziłem w Future Funk, to kiedy byłem na ostatnie dziesięć procent, to kurde moje serce biło dwieście, dwieście razy na, nie wiem, dwie sekundy.
E, tak dosłownie to po prostu byłem super zestresowany. I nawet udało mi się sam koniec levela z pierwszym razem zrobić, a tam chyba, e, y, nie wiem, dziewięćdziesiąt y, osób umiera. A tam nie umiem w tamtej części, no to miałem ultra farta, że mi się udało. Chciałem przejść No Face i później wrócić do Nine Circles, bo próbowałem rok temu i mi się nie udało. Albo nie rok, jakiś, nie wiem, sześć miesięcy temu. I mam, i tam mam dużo raz zginąłem na ostatnim cubie. Znaczy, to nie jest tak, że nie umiałem, tylko po prostu miałem ultra pecha na normal mode. Chyba z dziesięć razy na ostatnim cubie zginąłem. W końcu przestałem grać w tamten level. To fajnie, że mi się w końcu jakiś hard demon udało zrobić, to nie na mobile. W końcu coś mi się udało w tej grze. Po siedmiu latach. Tak, udało się. Dobra. Nie wiem, jak tak szybko na odcinku. Ile prób? dwieście. O, mniej niż myślałem. Nice. Dobra. I tego nawet nie mówcie, że bym to spróbował zrobić. Nie, nie robię tego. Próbowałem na mobile i nawet daleko nie zasięgłem pięćdziesiąt procent max. A ten level powinien być hard demon. Dobra, no to co teraz robimy? Drugi hard demon zrobiłem. Jakimś cudem tak szybko. Nie wiem, może motywacja dlatego, bo zrobiłem ten Feature Funk. I od razu mi się chciało zrobić kolejny hard demon. W ogóle chciałem zrobić Wave Challenge pięć, ale nie skończyłem jeszcze. W ogóle może kiedyś zrobię odcinek z moich leveli. Tu wszystkie co są zauploadowane. W sumie to, to dobry pomysł to odcinek. Wszystkie moje zauploadowane levele.
Dobra. Jedyny pomysł, który mam na głowie, to Nine Circles. Tylko muszę ten, y, jakiś checkpoint popróbować. Tam są fajne mody, że tylko można a, tym jednym levelem tam prawie wszystkie checkpointy, ale nie umiem instalować modów. A gdzie to jest? Jest za, za daleko. Gdzie, gdzie to było? Jeszcze powinno być o Nine Circles. Czy ja jestem głupi lub coś? Na pewno było przy Windy Landscape? Nie wiem. O, jest. To tylko miałem dwa. Co widzę. Jedno to było chyba na początku Wi-Fi, drugie to było gdzieś w połowie. Zobaczyć dalej umiem. Kiedyś to umiałem zrobić. Ale na pewno tego... Dobra, misja odcinka. Przejść Nine Circles sześćdziesiąt dwa procent do stu. Okej. Okay. siedemdziesiąt jeden. Już dziesięć procent. Hmm, to nie jest tak, tak trudne, jak kiedyś myślałem. Kiedyś mi się wydawało, że to było jakieś, nie wiem, Silent Circles. Nie jest trudno oczywiście, ale wiecie, o co mi chodzi. Nie aż tak trudne, jak zapamiętałem. No i dalej trudne, bo nienawidzę Night, Night Circles leveli, bo ciągle świa światło miga. Przez to tak trudno wszystko widać. Przez to levele są demonami prawie wszystkie. Jak to byłby layout, to był, to nie był hard demon. E, chwila, muszę tam tą część dual na samym koniec popróbować. Gdzieś mi się wypróbuje od razu ten cube. Bo tam tyle razy umierałem. Tutaj. Ja chyba zawsze tak robię. Ja zawsze robię. No kurde. Tak robię.
A bo się tam o- ostatnie to, bo tam jest trochę tricky. To okej. Mm. To powinno być łatwe, ale nie wiem czemu. Po prostu tam powinienem spamić. Zobaczcie, to zrobię za pier... O nie, nie zrobiłem za pierwszym. Ale to nie jest takie trudne, nie powinno być. A i tak umierałem tutaj dziesiątki razy. Po prostu tu. Tutaj późno. Ta, tam na pewno zginąłem. Na dziewięćdziesiąt cztery zginąłem najdalej. Dobra, spróbuję od początku cube'a. Od początku przejść cube. Jeszcze cofnę. Jeszcze, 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 jeszcze. O. Nie mogę tego zrobić, bo tak dziwnie spadam tam. Okej, mi się to już tam był spike, nie wiem czemu. Proszę, rozumiem, czemu tutaj tyle umierałem. Bo ten głupi yellow orb, trzeba go tak bardzo późno kliknąć, inaczej się zginie. Bo jak się od razu albo w połowie kliknie, to się umiera. Dobra, cube zrobiony. Jeszcze zostało nam teraz zrobić cały wave part i oczywiście cube. Kurde, widzicie? To jest właśnie ten głupi cube. Umarłem. osiemdziesiąt, nice. Na razie jakoś dobrze mi idzie. To tak bardzo dobrze. O, Mm, w ogóle możecie napisać w komentarzach, jak dalej oglądacie. Jaki jest was, wasz najtrudniejszy level, który, który zrobiliście? Bo mój to jest właśnie Future Funk. Na drugim miejscu No Face. Numer trzy, nie wiem, B. Bo mam tylko dwa hardmany zrobione. Ja aż dwa, jak ja miałem dziś zero. Na początku dnia. Czemu mi znowu mi się wydawało, że tam jest Spike? Jezu, co jest tam takiego? Ja ciągle myślę, że jest Spike. Jakby nie to, to byłoby easy. No nie, nie, nie byłoby easy dalej. I tak, nie wiem. Pewnie ten początek tego Dual Wave'a jest trudny, bo tam trzeba kliknąć, a później te pozostałe kliki są łatwe, bo wiadomo, kiedy kliknąć. To pierwsze trzeba od razu zrobić, a ja tego nie mogę zdążyć. Po prostu. A level to jest głównie wave. Wave, wave i wave. I cube. I samolot. I ball. I to wszystko. Ale bala i, i tego samolota jest mało, bo jest najpierw cube, samolot, ball, cube, wave, cube, koniec. Bo większość levela jest ten wave. Jak ja tam nie skoczyłem? Ja to ja myślałem, że za... No, wcześniej kliknę, a ja w ogóle nie, nie załapałem.
Czemu ciągle tutaj umieram? Ja nienawidzę tego, to powinien być jeden blok wyżej. Trzeba serio bardzo późno to kliknąć. To jest nie fair. Może tak stracić yy, cały run. Wyobraźcie sobie, że ja tak zginąłem pie- pięć razy. To boli. Okej, nie wiem, czy że mi się uda na odcinku po prostu. Tak będę musiał później odpocząć, żeby zrobić przejść to. A ci zrobić sześćdziesiąt dwa, a sześćdziesiąt jeden procent to stu. Będę mu musiał zrobić przerwę dla mojego palca. Na mojej ręki. Moich dwóch palców, bo gram dwoma palcami. Em, środkowym i obok środkowego, ten drugi. Nie wiem, jak go nazywacie. Po prostu przyklejam obok siebie te palce i klikam. Bo jakbym jednym klikał, to zobaczcie, co się dzieje. W ogóle nie umiem grać. Bo za daleko oklikam. Dlatego, dlatego dwoma. Lepiej. Ja tam na osiemdziesiąt się zgu- y, y, ten, na początku Dual Wave'a. Znaczy nie to pierwszy klik, tylko tam kiedy się wchodzi w to. Po prostu to jest źle zrobione. Za mało czasu na reakcję jest. To nie jest takie złe. Tylko czasami ty gdzieś zginę. Jakoś. Mm. A nie wiem, jak tam zginąłem akurat. A, a przejdę ten. Yy, ten Yellow Orb na cubie, to mi się raczej przejdę.
Dobra, zrobiona. dziewięćdziesiąt jeden do stu. Nawet git wyszło. I to tyle na ten odcinek. Dzięki, że oglądaliście i pa do następnego odcinka. Nara.